Monika Andrzejczak już z nami, drodzy Państwo. Od rana mówimy o tym rowerze. To można dzisiaj iść na rower?
<laughs> Dzień dobry. Jak najbardziej, bo w całym kraju bez opadów. Na północy trochę więcej chmur, ale na południu nieprzyzwoicie wręcz ciepło jak na tę porę roku.
A, czyli nawet krótki rękaw.
24 stopnie, wyobraź sobie. Zdecydowanie.
To rower, drodzy Państwo, dzisiaj. Więcej szczegółów za chwilę, więcej informacji o godzinie 18. Do zobaczenia.
W tej chwili Polska podzielona jest przez pogodę na północną, gdzie są jeszcze zamglenia i chmury, i południową, pogodną. I tam też będzie dzisiaj cieplej. To się zmiana pogody i coraz chłodniej. Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Pogoda w Polsce dzisiaj jest ciekawa i bardzo różna. Na północy kraju, jak przed chwilą widzieliśmy, szare niebo, są zamglenia, jeszcze niskie chmury i tam na termometrach około 10, a miejscami nawet poniżej 10 stopni. W centralnych regionach też jeszcze sporo chmur i tutaj 12-13 stopni, a na południu Polski czyste niebo i tam już bliżej 20, a będzie jeszcze więcej. Przyznają Państwo, że jak na trzecią dekadę października to ta temperatura jest wręcz nieprzyzwoita, 24 stopnie. Na południu Polski, na krańcach południowych trochę silniejszy wiatr w górach, zwłaszcza w Tatrach, w Beskidach i w Karkonoszach porywy dzisiaj do 70 km na godzinę. Trochę mocniej też wieje miejscami na wybrzeżu. Co przyniesie dzień? Kolejne godziny, zobaczmy. Jutro poranek też gdzieniegdzie będzie mglisty, ale tych mgieł na pewno nie będzie tak dużo jak dzisiaj rano i nie będą tak uciążliwe. Mogą się zdarzać głównie w południowych regionach i prawdopodobnie szybko się rozproszą, szybko znikną. I znów tam będzie najwięcej pogodnego, wręcz czystego, bezchmurnego nieba. W centrum i słońce, i chmury, a na północy znowu więcej chmur niż słońca. Niewielki deszcz może się pojawić wzdłuż wybrzeża. No i oczywiście to się znów przełoży na temperaturę. 16-17 stopni na północy Polski i tak cieplej niż dzisiaj, około 18 w centralnych województwach i znów bliżej 20, a nawet nieco powyżej 20 na południu i na południowym wschodzie. Wiatr w górach nadal może być dość silny, a z każdym kolejnym dniem pogoda w Polsce będzie się zmieniać, będzie coraz więcej chmur, a przede wszystkim coraz chłodniej. Co najmocniej odczują w niedzielę mieszkańcy północnych i centralnych regionów, to ten chłód najpóźniej dotrze do południowych województw, ale po niedzieli już w całym kraju będzie 10 albo nieco poniżej 10 stopni. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu. Jeszcze teraz w okolicach Tarnowa i Nowego Sączu termometry pokazują 26 stopni. Tak, tak, 26 stopni. Natomiast na północy kraju od 10 do 14 i właśnie od północy będzie napływać do nas coraz chłodniejsze powietrze, ale najbliższa noc i najbliższy weekend jeszcze ciepło. Chyba ostatnie tak ciepłe dni w tym roku. Tej nocy na pewno bez przymrozków. Nawet na Podhalu termometry mają pokazywać około 4-5 stopni. Poza tym od 7 do 11. Będzie pogodnie. Na południu i w centrum wręcz bezchmurne niebo, ale znowu pojawią się tam mgły. Jednak nie powinno być ich tak dużo jak minionej nocy.
Na północy kraju więcej chmur, ale bez opadów. Jutro też w północnych regionach i na zachodzie kraju będzie się chmurzyć, ale słońce czasami też ma się zza tych chmur pojawiać. Niewielki deszcz spadnie tylko we wschodniej części wybrzeża. Im dalej na południe, zwłaszcza na południowy wschód, tym więcej pogodnego nieba. I oczywiście to się przełoży na temperaturę. Tutaj będzie najcieplej do 22 stopni, a na północy 16-17 i tak cieplej niż dzisiaj. Ciśnienie trochę wzrośnie na warszawskich barometrach. Zobaczymy 1006, 1008 hektopaskali. Wiatr będzie słaby, najwyżej umiarkowany nad morzem i w górach. I taka pogoda utrzyma się mniej więcej do niedzieli, a po niedzieli już będzie zdecydowanie chłodniej, poniżej 10 stopni i wrócą noce z lekkim mrozem. Do zobaczenia. Dobrego popołudnia. Monika Andrzejczak, dzień dobry. W ten weekend nie tylko zmienimy czas na zimowy, ale to też będzie ostatni tak ciepły weekend w tym roku. O przymrozkach też jeszcze nie ma mowy. Nad ranem termometry pokażą na Podhalu około 4-5 stopni. Poza tym 7-8 na południu i wschodzie, do 10-11 na Pomorzu. W nocy na południu kraju, aż po centrum, ma być niemal bezchmurne niebo i tam mogą się tworzyć mgły, niektóre nawet bardzo gęste, ale będzie ich mniej niż minionej nocy. Na północy więcej chmur i też są możliwe zamglenia albo wręcz mgły. Poranek jeszcze mglisty na południu kraju, ale te mgły rozproszą się i właśnie tam będzie wręcz czyste, błękitne niebo. Poza tym pogodnie, choć więcej chmur na północy i zachodzie. A to jest temperatura, jakiej się spodziewamy około 10. Kilka godzin później wciąż słonecznie będzie w południowo-wschodnich regionach i tam najcieplej do 22 stopni. Poza tym i słońce, i chmury, więcej chmur na zachodzie i północy, zwłaszcza nad Pomorzem, ale niewielki deszcz spadnie tylko na wschodnim wybrzeżu. Wiatr umiarkowany, ciśnienie wzrośnie. W sobotę na północy Polski sporo chmur, ale bez deszczu. Im dalej na coraz chłodniej. W poniedziałek już wszędzie zimniej. Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, dzień dobry. Dzisiaj najcieplej było w Tarnowie i Nowym Sączu, gdzie termometry pokazywały 26 stopni. I tam najwięcej słońca. Natomiast na północy więcej chmur i od 10 do 14 stopni. I właśnie od północy powoli zbliża się zmiana pogody, choć przed nami ostatni tak ciepły weekend. W nocy nawet na Podhalu jeszcze nie ma mowy o spadkach poniżej zera. Tam będzie około 4-5 stopni. Poza tym od 8-7 stopni na południu i wschodzie do 10-11 na Pomorzu. Na południu kraju, aż po centrum, niemal bezchmurne niebo i tam mogą się tworzyć mgły, niektóre nawet bardzo gęste, ale będzie ich mniej niż minionej nocy. Na północy więcej chmur i tam też są możliwe zamglenia albo wręcz mgły.
Poranek jeszcze mglisty na południu kraju, ale gdy te mgły się rozproszą, to właśnie tam będzie wręcz czyste, błękitne niebo. Nad resztą kraju słońce i chmury, chmur jednak więcej na zachodzie i północy, zwłaszcza nad Pomorzem, ale niewielki deszcz spadnie jedynie na wschodnim wybrzeżu. Wiatr już wszędzie będzie zachodni, umiarkowany, ciśnienie wzrośnie. Jutro w górach ma być pogodnie i na najwyższych szczytach od 8 do 11 stopni. W sobotę na północy Polski sporo chmur, ale bez deszczu. Im dalej na południe, tym coraz chłodniej. Kolejne dni już z temperaturą poniżej 10 stopni, a noce z lekkim mrozem. Do zobaczenia. Dobry wieczór. Weekend jeszcze ciepły, a potem coraz chłodniej. Tej nocy jeszcze nie ma mowy o przymrozkach. Nawet na Podhalu spodziewamy się 4-5 stopni. Poza tym od 7 do 11. Na południu kraju, aż po centrum, niemal bezchmurne niebo i tam mogą się tworzyć mgły, niektóre nawet bardzo gęste, ale będzie ich mniej niż minionej nocy. Na północy więcej chmur i są możliwe zamglenia. Jutro na Pomorzu sporo chmur z przebłyskami słońca. Niewielki deszcz tylko na wschodnim wybrzeżu sztorm. Po niedzieli już poniżej 10 stopni, a noce z lekkim mrozem. Do zobaczenia. W ten weekend nie tylko zmienimy czas na zimowy, ale też pożegnamy październikowe lato. Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Wyż, który w ostatnich dniach miał znaczący wpływ na pogodę w Polsce, odsuwa się coraz dalej na wschód, a my powoli dostajemy się w zasięg niżu z nad Wysp Owczych. Jego front atmosferyczny jutro przejdzie nad północną częścią kraju, ale będzie mało aktywny. Od północy zaczyna napływać chłodniejsze powietrze, które stopniowo będzie obejmować kolejne regiony. Najpóźniej dotrze na południowy wschód. W nocy na południu kraju, aż po centrum, ma być niemal bezchmurne niebo i tam mogą się tworzyć mgły, niektóre nawet bardzo gęste, ale będzie ich mniej niż minionej nocy. Na północy więcej chmur i też są możliwe zamglenia albo wręcz mgły. Nad ranem najchłodniej na Podhalu, około 4-5 stopni. Poza tym od 7-8 na południu i wschodzie do 10-11 na Pomorzu. Poranek jeszcze mglisty na południu kraju, ale gdy te mgły się rozproszą, właśnie tam będzie wręcz czyste, błękitne niebo. Poza tym pogodnie, choć coraz więcej chmur na zachodzie i północy. A to jest temperatura, jakiej się spodziewamy około 10. Kilka godzin później wciąż słonecznie będzie w południowo-wschodnich regionach i tam najcieplej do 22 stopni. Poza tym i słońce, i chmury. Więcej chmur na północy i zachodzie, zwłaszcza nad Pomorzem, ale niewielki deszcz spadnie tylko na wybrzeżu. Wiatr już wszędzie będzie zachodni, umiarkowany. Ciśnienie wzrośnie, na warszawskich barometrach zobaczymy 1008 hektopaskali. Jutro w górach powinno być pogodnie, wysoko w Tatrach maksymalnie 11 stopni, a w Karkonoszach 8. W sobotę na północy Polski sporo chmur, ale bez deszczu, śniegiem. Kolejne dni też zimne, a noce z lekkim mrozem. Do zobaczenia.